Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w ten sierpniowy wieczór. Ja nazywam się Klaudia Borys, jestem członkiem zespołu Akademii Polskiego i dzisiaj pogadamy sobie o nadchodzącej maturze i o zmianach, które na Was czekają, bo jeżeli to oglądacie, to zakładam, że jesteście maturzystami, którzy będą zdawać swój egzamin dojrzałości w maju przyszłego roku. Więc troszeczkę sobie pogadamy, co się zmieniło, przynajmniej na tym etapie. Oczywiście o wszelkich update'ach będę Was informować na bieżąco i powiem też, co nowego w naszym kursie Akademii Polskiego. Dobrze, zacznijmy sobie od tematu najbardziej emocjonującego, bo tutaj się zadziało bardzo dużo, czyli od pytań jawnych. Kilka z nich zostało wykreślonych, natomiast liczba pytań jawnych wzrosła o bodajże 8 nowych, jeżeli chodzi o ten ogólny rozrachunek. I chciałabym Wam właśnie zaprezentować te nowe pytania, które zebrałam w jednym pliku. Czasami bywało tak, że pytania zmieniały się zaledwie o jedno słowo, ale to już zmieniało Waszą odpowiedź, więc traktuję je po prostu jak totalnie nowe i dlatego one pojawiły się w tym zestawieniu. Zacznijmy sobie od pytania 29, czyli motywu samotności. Pytanie o motyw samotności dotyczy Dziadów części trzeciej Adama Mickiewicza, czyli tutaj trzeba by było bardzo dobrze znać wielką improwizację, żeby na to pytanie fajnie odpowiedzieć. Kolejne pytanie również z Dziadów części trzeciej Adama Mickiewicza. Walka dobra ze złem o duszę ludzką. Trzeba to omówić, przeanalizować. No i tutaj również wielka improwizacja, egzorcyzmy księdza Piotra. Kolejne pytanie, które co ciekawe kilka lat temu było tematem wypracowania. Nie pamiętam tylko, czy to była matura poprawkowa, czy to była jedna z próbnych matur. Czym dla człowieka może być wolność? I również na podstawie Dziadów części trzeciej Adama Mickiewicza. Teraz przejdźmy sobie do Zbrodni i kary i tutaj pojawia się motyw przemiany bohatera. I trzeba by przeanalizować postać Rodiona Raskolnikowa, jak on się zmieniał pod wpływem zbrodni. Kolejne pytanie dotyczy akurat Zdążyć przed Panem Bogiem Hanny Krall, czyli już inna epoka, bo wojna i okupacja. I zagadnienie, które musicie omówić, to walka o życie z perspektywy wojennej i powojennej. Czyli trzeba na to spojrzeć dwutorowo, bo jak wiecie, a jeżeli nie wiecie, to się dowiecie z pewnością w najbliższym roku, Reportaż Zdążyć przed Panem Bogiem Hanny Krall przedstawia dwie perspektywy. Perspektywę przeszłości głównego bohatera tego reportażu, Marka Edelmana, i perspektywę jego teraźniejszości, gdy już jest, prawda, po tym powstaniu w getcie i jest kardiochirurgiem, zresztą bardzo wybitnym, który dokonuje wielu rewolucyjnych operacji. Okej, ale to jeszcze nie jest koniec, bo zmian jest, jak mówiłam, sporo. Dochodzi nam nowa lektura do pytań jawnych. Lektura, która jest obowiązkowa. Ogólnie była obowiązkowa zawsze. Natomiast nie było jej w pytaniach jawnych. Jest to Lament Świętokrzyski. I pytanie dotyczy motywu cierpiącej matki. No i tutaj oczywiście motyw Stabat Mater Dolorosa się nasuwa na myśl. I myślę, że pani Rollisonowa z Dziadów jako kontekst mogłaby być tutaj dobrym, trafnym wyborem. I to zagadnienie oczywiście trzeba omówić. Kolejne pytanie, które się pojawiło, to jest pytanie dotyczące Antygony i zagadnienie do omówienia brzmi prawa boskie, a prawa ludzkie. Czyli dokładniej trzeba omówić ten konflikt racji moralnych, który jest obecny w Antygonie. Przejdźmy sobie do średniowiecza i tutaj mamy pieśń o Rolandzie. I tutaj zmieniło się w zasadzie jedno słowo, ale ono trochę nam wywraca sens tego pytania, dlatego zamieściłam to pytanie w zestawieniu. W poprzedniej wersji pytań, zeszłorocznej na 2025 rok, mieliśmy do omówienia zagadnienie dotyczące średniowiecznego etosu rycerza. Etosu. A teraz mamy do omówienia średniowieczny wzorzec rycerza, czyli kompletnie inne zagadnienie do zrobienia. Więc to jednak troszeczkę się różni i trzeba na to inaczej spojrzeć, dlatego widzicie jedno słowo, a potrafi sporo zmienić. Uważajcie, uważajcie, jak będziecie się uczyć, jeżeli będziecie korzystać z opracowań, zwracajcie uwagę na to, czy są aktualne, czy nie. My w Akademii Polskiego oczywiście będziemy aktualizować w trakcie roku szkolnego nasze opracowania pytań jawnych i one będą oczywiście dostępne i cały czas będziemy trzymać rękę na pulsie, jakby coś jeszcze miało się zmienić. Nie tylko mówię w pytaniach jawnych, ale ogólnie w samej maturze. I jeszcze jedno pytanie z romantyzmu, które wcześniej mi umknęło. Pytanie, które dotyczy ballad Adama Mickiewicza. Pytanie moim zdaniem dziwne. Dziwne trochę, dziwnie sformułowane, tak bezsensownie, na czym polega ludowa sprawiedliwość. I trzeba to oczywiście omówić i trzeba zresztą przyswoić te ballady, w których jakaś ludowa sprawiedliwość się pojawia, tak? I nie wiem, czy tutaj takim trafnym wyborem jest akurat romantyczność. Raczej bym celowała w Lilię Adama Mickiewicza.
Ok, chodźmy dalej. Pytanie kolejne dotyczy lalki. Czym dla człowieka mogą być wspomnienia? I to był jeden z bardzo, bardzo starych tematów rozprawek. I tam akurat był dany fragment lalki, bo to jeszcze była ta stara formuła matury. Więc dlatego, słuchajcie, nie lekceważcie starych tematów rozprawek. Jeżeli ktoś ogląda mnie młodszy, kto nie zdaje w tym roku matury, no to słuchajcie, to jest dla Was sygnał, żebyście analizowali te tematy rozprawek, które gdzieś tam się pojawiają, bo mogą się stać pytaniami jawnymi albo po prostu się powtórzyć na samej maturze w arkuszu. I kolejne dwa pytania dotyczą przedwiośnia. Jedno z nich to jest rola autorytetu w życiu człowieka, a kolejne to utopijny i realny obraz rzeczywistości. Oba pytania trzeba przeanalizować. W tle słyszycie jak coś mojego kota, Kokosa, który również chciałby bardzo przeanalizować, wydaje mi się, pytania jawne, ale niestety niech lepiej odpoczywa, <laughs> a my idziemy dalej. Pytanie z dżumy, nowe, nie było go wcześniej. Jakie postawy przyjmuje człowiek wobec zła? Wydaje mi się, że jest przyjemne, więc myślę, że to nie jest jakieś specjalne zaskoczenie. Natomiast pewnym zaskoczeniem jest pytanie z roku 1984. Pytanie 66. Czy możliwe jest zbudowanie doskonałego państwa? No, daje do myślenia, można by się nad nim zastanowić, pochylić, szczególnie w kontekście obecnych nastrojów na świecie. Mi się wydaje, że tutaj jakiś kontekst polityczny bardzo by pasował, tylko jak zwracałam kiedyś już na to uwagę, w przypadku kontekstów politycznych podchodzimy bardzo ostrożnie, tak samo w przypadku kontekstów religijnych. No i ostatnie pytanie, które się zmieniło i jest nowością, to jest pytanie do utworu Miejsce Andrzeja Stasiuka. I brzmi ono: miejsca ważne w życiu człowieka. I tutaj trzeba by było rozważyć to właśnie zagadnienie. Jeżeli chodzi o miejsca ważne w życiu człowieka, można tu nawet się odnieść do jakichś miejsc historycznych. Tak mi się wydaje, że to by był też dobry wybór pod kątem kontekstu. Dobrze. Skoro mamy ze sobą pytania jawne, które są nowościami, no to powiedzmy sobie o nowościach w naszym kursie. I jedną z nowości już zdradziłam, czyli zdradziłam aktualizację pytań jawnych. Będziemy nad nią pracować w ciągu roku szkolnego ze względu na to, że tych zmian jest jednak sporo, a chcemy, żeby to były jakościowe opracowania, były dobre, były aktualne. I oczywiście nasza praca tu się nie kończy, bo my cały czas trzymamy rękę na pulsie i będziemy badać, czy coś jeszcze się nie zmienia. Następną rzeczą, którą robimy, jest rozbudowanie lekcji, żeby były jeszcze bardziej przejrzyste, żeby jeszcze lepiej odpowiadały na wymagania podstawy programowej i żeby można było po prostu się przygotować tylko i wyłącznie z kursem.
i żeby te lekcje były dla Was jeszcze bardziej przyjemne w odbiorze. Kolejną sprawą, którą się zajmujemy w tym roku, są materiały dotyczące pojęć z rozszerzenia, czyli omówimy sobie wszystkie konwencje, wszystkie te pojęcia, które Wy musicie na mocy podstawy programowej znać i będą z tego lekcje, będą z tego notatki. I pracujemy też nad fiszkami z kluczowymi pojęciami, które jeszcze bardziej ułatwią Wam naukę. Oczywiście to nie koniec niespodzianek, ale nie chcę jeszcze wszystkiego zdradzać, bo myślę, że coś zostawię dla Marii do powiedzenia w tym zakresie, żebym nie tylko ja była posłańcem dobrych informacji, a my, no cóż, będziemy cały czas śledzić te zmiany, które być może jeszcze nastąpią, bo Centralna Komisja Egzaminacyjna zaskoczyła w tym roku nie tylko maturzystów, ósmoklasistów też. Jeżeli ktoś ma młodsze rodzeństwo, to myślę, że z pewnością wie, o czym mówię. Natomiast z nami nie musicie się martwić, bo my będziemy śledzić wszelkie zmiany za Was. A co zrobić, żeby być na bieżąco? Musicie po prostu śledzić nas. Gdzie? Na Instagramie Akademia Polskiego, podłoga, na Facebooku Akademia Polskiego i na TikToku akademia.polskiego i oczywiście tutaj na YouTubie i na Spotify. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, za nasze dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że coś wyciągnęliście z tych zmian. Absolutnie się niczym nie stresujcie, bo nie jest tragicznie. Wydaje mi się nawet, że jest bardzo okej. Trzymam za Was kciuki, a Wy nas śledźcie i będziemy Was informować o wszystkich innych pomysłach, zmianach, które zachodzą w zakresie Waszej matury. Pa, pa!